Cześć Lara, bardzo miło Cię widzieć na imprezie Tous. Ty wszędzie nie chodzisz, jeżeli się pojawiasz, to musi być jakiś konkretny powód.
Cześć.
Jaki to jest powód, powiedz mi?
Wiesz co, bardzo, bardzo przyjemna współpraca, bo mam wrażenie, że Tous przeszedł jakąś taką przemianę z takiej firmy, która dla mnie była zawsze bardzo słodka, do takiej dojrzałej marki, która się zrobiła cool, bardziej nowoczesna, bardziej zgodna z designem i to mi się podoba.
A jakieś ulubione ich rzeczy? Ulubiona biżuteria z Tous?
Duże pierścionki, tak jak ten na przykład. W ogóle ja lubię dużą biżuterię, a oni zaczęli robić duże rzeczy, duże łańcuchy, duże pierścionki, duże, o, to jest duże też, więc mi się to podoba, to jest wyraźne, konkretne i mam wrażenie, że tak 90% biżuterii na rynku jest bardzo subtelnej, a ta biżuteria jest taka konkretna i to mi się podoba.
Dobra, czyli subtelnej nie lubisz jakiegoś takiego malutkiego naszyjnika, takiego, którego ledwo co widać.
Wiesz co, to na co dzień jest na pewno super i inaczej miałabym podchodzić do tego, gdybym no, mogła sobie chodzić cały czas tym samym, no ale też ze względu na mój zawód i codzienność muszę też te stylizacje gdzieś tam zmieniać, więc to jest na tyle fajne, wyraźne, że to robi cały look. Potrafisz, wiesz, do prostej sukienki założyć duży kolczyk i to od razu wygląda konkretnie, rasowo, bardzo smacznie.
Do gwiazd spływa bardzo dużo propozycji reklamowych. Jakie odrzucasz?
Farmaceutyczne,
O, dlaczego farmaceutyczne?
bo uważam, że ludzie powinni przede wszystkim dobrze żyć i dobrze jeść, a nie leczyć się. Leczenie się jest no, często efektem albo zaniedbań w życiu codziennym. Ja nie chcę promować leków. Uważam, że wolę promować jedzenie zdrowych, dobrych rzeczy i no tak, to jest zapobiegać, a nie leczyć.
Farmaceutyczne, czyli suplementy też nie.
Też.
O, to bardzo ciekawe. I co poza farmaceutycznymi rzeczami jeszcze odrzucasz?
Wiesz co, to jest taki mój główna moja rzecz, a tak to przyjmuję rzeczy, z których korzystam, które są dla mnie prawdziwe. Czasami zgłaszają się też takie, których nie znam. No to też się czasami dziwią, że chcę, żeby ktoś najpierw mi coś przysłał albo przynajmniej powiedział mi, gdzie coś mogę kupić. No bo nie reklamuję się rzeczy, których się nie zna. No
A to różnie bywa, słuchaj, różnie bywa.
ja uważam, że jestem w pewnym sensie handlarzem rekomendacji i jeśli ja coś rekomenduję, to dlatego, że to czuję, uważam, że to jest spoko i to jest uczciwe podejście, bo to jest odpowiedzialne zadanie. Nikt sobie nie zdaje, czy nie nikt, ale mało kto zdaje sobie z tego sprawę, że bycie influencerem jest odpowiedzialnym zadaniem. Jeśli chcesz kogoś przekonać, że mają coś robić, no to musisz sobie zdawać sprawę z konsekwencji tego i nie możesz chcieć dla ludzi źle.
To jest prawda. A ile miałaś takich skamów, czyli takie firmy, które nie wywiązały się ze swoich obietnic?
Wiesz co, nie, to może czegoś takiego za bardzo to nie. Obietnic, ale mówisz obietnic względem mnie, czy...
Obietnic względem ciebie, obietnic względem klientów, osób, które od ciebie je kupiły. Bo są czasem firmy, które nie wysyłają produktów.
Ojejku, całe szczęście nie miałam czegoś takiego.
Dobrze sobie tam przeszukujesz. Chodźmy do kolejnego pytania. Wielkie zmiany u was w życiu.
Nena.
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 Jezu, ja cały dzień się uczyłem tego imienia i nie zapamiętałem.
Spoko.
Nena poszła do przedszkola. Jaki to był dla ciebie dzień, jak ją odprowadziłaś po raz pierwszy do tego budynku i ją zostawiłaś tam z plecakiem?
Wiesz co, ona chodziła wcześniej do żłobka. W tym żłobku po prostu było trochę inaczej niż tutaj w tym przedszkolu. Tutaj ona była bardziej, nazwijmy to samopas i to nie było chyba dla niej do końca łatwe. Ale to też jest tak, że jeśli jej się daje za dużo takiej nadopiekuńczości i chce się z nią posiedzieć jeszcze w tym przedszkolu, to ona na pewno to ściągnie i to wykorzysta i każe ci siedzieć ze sobą po prostu w nieskończoność. Więc w momencie, kiedy po prostu zaczęłam ją odprowadzać i pani ją zaczęła przejmować, a jej buziaczek na razie pa, to ona sobie zaczęła radzić dużo bardziej. Jest dużo bardziej dzielna niż to, że ja z nią zostaję i ona wtedy może się gdzieś tam na mnie uwiesić. Więc jest okej, jest naprawdę w porządku.
A jak wybierałaś przedszkole, do którego wysłałaś córkę?
Wiesz co, chciałam, żeby było... Nie chcę tutaj tego przeintelektualizować jakoś, bo przedszkole jest oczywiście ważne, natomiast mi chodziło o to, żeby nie było przesadnie opresyjne, żeby było takie, że dzieci dotykają różnych rodzajów sztuki i się nimi bawią, żeby ludzie byli mili i żeby wprowadzało inne języki też, żeby po prostu dziecko miało świadomość, że istnieją inne języki. Więc to było dla mnie w sumie najważniejsze, żeby było czysto, dobrze pachniało.
Czyli najpierw było prześwietlenie przedszkola i dopiero później wysłanie dziecka, bo ja nigdy nie posłałem dziecka do przedszkola, więc nie wiem, to jest tak, że się idzie na jakieś takie spotkanko zapoznawcze, czy jak to jest?
Wiesz co, idziesz na spotkanie zwykle z dyrektorem, który ci mówi, jak jest, jaką mają filozofię. Oczywiście to sobie też możesz poczytać, no bo to nie ukrywam, to nie jest publiczne przedszkole, tylko prywatne. No i się zastanawiasz, czy ci pasują te wartości, które oni reprezentują, czy nie. No, ja też znałam kilkoro dzieci, które chodziło do tego przedszkola i rodziców, którzy tam posyłali dzieci i były zadowolone, więc to też jest najłatwiejsza rekomendacja. Po prostu patrzysz po znajomych, którzy mają trochę starsze dzieci.
A jaki masz stosunek do załadowywania dziecka dodatkowymi zajęciami? Żeby wiesz, tu było pianino, tu było śpiewanie, tu język taki i każdego dnia, żeby coś tam dziecko robiło dodatkowo. Jak ty jako świadoma mama na to patrzysz, bo w moich oczach jesteś taką świadomą mamą.
Wiesz co, dla mnie dziecko powinno rozwijać swoje pasje, ale ja przede wszystkim chcę mieć czas z moim dzieckiem.
Mhm.
Więc jeśli mam tak załadować mu ten dzień tymi zajęciami, że potem ono wróci, ja mu dam buzi w czółko, wykąpię i powiem, to idź spać. Nie, bo dla mnie mój kontakt z moim dzieckiem jest najważniejszy. I fajnie jest, ja wolę, żeby to wszystko się realizowało w szkole. To wolę sobie znaleźć szkołę taką, która będzie miała miejsce na pewne zajęcia dodatkowe. No ja oczywiście mam ten gigantyczny przywilej, że mam nienormowane godziny pracy i też nie muszę dziecka zajmować do którejś tam godziny zajęciami, bo czasami się tak zdarza, że po prostu rodzice organizują dzieciom dodatkowe zajęcia, dlatego że nie mogą ich odebrać wcześniej albo po prostu potrzebują, żeby to dziecko było zajęte do 17, 18. Więc ja tu absolutnie nikogo nie oceniam. Natomiast ja staram się organizować swoje życie zawodowe też tak, żeby mieć te kilka godzin po odebraniu z żłobka, przedszkola, no kiedyś szkoły, dla tego dziecka, bo to jest dla mnie priorytet, ten czas wspólny.
To już tak kończąc naszą rozmowę, jakie cechy twoja córka przejęła po tobie? Bo już jest w takim wieku, że tam trochę charakter można rozpoznać.
Można. Lubi muzykę, lubi gotować, co jest super, no.
O, wow.
Jest roztrzepana
Mhm.
i nie do końca poukładana. Tak.
Czyli bardziej wrodziła się w ciebie?
Nie, wiesz co, ciężko jest to tak podzielić jasno, bo też dużo ma cech z mojego męża fizycznych na pewno, chociaż jest podobna do mnie, jak byłam mała. Ja nie jestem podobna do siebie, jak byłam mała. To trzeba <laughs> powiedzieć. Natomiast nie, z mojego męża też ma sporo, natomiast roztrzepanie ma po mnie, on jest super poukładany.
Kurde, to ja nie widzę po tobie tego roztrzepania, że jakoś dobrze się kamuflujesz albo po prostu w domu jesteś roztrzepana. A jakie cechy ty przejęłaś po mamie?
Zachłanność na przeżycia, na pewno.
Jezu, myślałem, że powiesz coś innego, że zachłanność, wiesz, i nie dokończysz.
Nie, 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 nie.
No.
Zachłanność na przeżycia. Lubimy ludzi, lubimy podróże, lubimy robić dużo rzeczy naraz. To jest na pewno wspólne dla nas.
Ja w ogóle słyszałem, że ty asertywna nie jesteś w ogóle.
Słabo, wiesz?
Jak ci to utrudnia życie?
Ja jestem asertywna względem siebie. O.
No dobra, no ale względem siebie to nie względem ludzi. Jak ci to utrudnia życie, że no nie jesteś w stanie powiedzieć takiego nie, kropka, do widzenia.
Mam mniej czasu przez to, że tak mam.
To na co tracisz ten czas, jak nie możesz odmówić?
No, na robienie różnych ludzi, różnych rzeczy dla różnych ludzi.
Ale to co, można tak do ciebie przyjść i o coś tam poprosić, że tutaj coś ugotować, tu imprezka?
No wiesz, to tak jest, że dużo osób mnie prosi, a to właśnie wiesz, na przykład zbliżają się święta, ludzie potrzebują ciast, skończył się okres na robienie zamówień świątecznych.
Mhm.
No i ileś tam osób, przyjaciół, znajomych, dalszych, dużo dalszych, się zgłasza, że no tak, ale słuchaj, bo ja zapomniałem, bo dziecko, bo wyjazd, bo coś tam, coś tam.
Mm?
No ale gdybyś jeszcze mogła, to tamto. I ja tak jakby mi jest faktycznie ciężko odmówić. Z tą asertywnością mam problem, bo uważam, że jeśli mam możliwość pomóc, to pomogę. Czasem kosztem własnego czasu na pewno.
No właśnie, ale tak trochę jesteś wykorzystywana, nie? Przez tą asertywność. Jak sobie radzisz z tym uczuciem, że jakbyś była asertywna, to byś powiedziała, że nie?
Wiesz co, no to jest mój problem. Nie tych ludzi, więc ja muszę nad sobą pracować. Taką granicą moją jest to, że to nie zabiera mojego czasu, tylko mój czas z moimi dziećmi, a to jest dużo gorsze, więc ja nie chcę tego robić moim dzieciom i to daje mi trochę siły i wzmacnia trochę tę asertywność słabą.
To ostatnie pytanie, w jakich kategoriach jesteś asertywna?
Moralnych.
Okej, czyli jeżeli ktoś cię będzie namawiał do grzechu, to nie.
Nie, grzechy czasami są super, ale jeśli ktoś mnie będzie przekonywał do myślenia inaczej albo agitowania w sprawie, w którą nie wierzę, to na pewno nie, na pewno nie.
Mm? Czyli na pewno nie oglądasz pewnej telewizji, która przekonuje do różnych tam działań, ale na pewno się wybierzesz na wybory.
Tak, tak. Na pewno.
No to bardzo się z tego cieszę. Masz już wybraną partię, którą wesprzesz?
Mam.
No i bardzo dobrze, o to chodzi. Apelujemy, żeby wszyscy wybrali się na wybory, bo to ważne, będzie zmiana.
Głosowali na kogo uważają, ale trzeba głosować.
Ale z głową, pamiętaj, że z głową trzeba.
Głową.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki.